Filmik skrócony o obsłudze cysterny. Nie jest skierowany do osób, które już się na tym znają. Jest adresowany do osób, które nigdy w życiu blisko przy cysternie nie stały. Będą omówione same tylko podstawy. Dla tych, którzy nie wiedzą, o co chodzi. Zdali sobie prawo jazdy niedawno, odebrali A D R na cysterny i nigdy przy tym nie robili. A więc tak, cysterna, beczka, w środku pusta, zamknięta komora. Do zamkniętej komory można się dostać oczywiście otwierając włazy, inne zawory. I teraz tu jest akurat cysterna jednokomorowa, czyli najprostsza w obsłudze. Do cystern wielokomorowych stosuje się te same zasady, tylko na przykład przy trzykomorowej czynności się wykorzystuje po trzy razy z rzędu te same. Tak jakby były trzy cysterny. Prawie. A więc tak. Zawory. W cysternie główny zawór to jest zawór denny. Później jest zawór klapkowy i dekielek. Też się liczy jako zawór. Ładowanie cysterny od dołu wygląda w ten sposób, że tu się zapina przewód, jakiś wąż do ładowania. Żeby załadować od dołu, jest oczywiste, że ciecz, mu, ciecz musi tędy przepłynąć i wpłynąć do środka cysterny, czyli to musi być otwarte, ten zawór musi być otwarty i zawór denny, który zaraz nagramy od góry, też musi być otwarty. Wtedy ciecz wpływa do cysterny. Żeby wpływała, nie może się w cysternie robić kompresja, sprężone powietrze, czyli musi być jakiś otwarty zawór oddechowy w cysternie lub otwarta klapa. E, też za chwilę nagramy. Także pauza. Tak wygląda cysterna od góry.
Może zejdę w ogóle.
To jest zawór denny. To jest właz. To jest właz ak- akurat cleaning hole, czyli służący do mycia cysterny, nie do załadunku. Tutaj na dole widać właz, właz mówię, zawór denny. To są falochrony. I tak wygląda cysterna w środku. Kolejny właz służący do mycia. Ten mały też służy do mycia. To jest właz większy do załadunku z zaworem. Przód cysterny wygląda tak. Falochrony.
To jest zawór oddechowy do układu. W pozycji równej z rurą jest przelot, czyli jest otwarty. W pozycji poprzecznej do rury, do przewodu jest zamknięty. Na motylkach można dekle podpierać, żeby się beczka wysuszyła. Na przykład przewietrzyła i tak dalej. Po myciu. Po myciu przed załadunkiem sprawdzamy, czy beczka jest sucha, dobrze umyta, czy nie ma pozostałości wody i tak dalej, która reaguje z ładowanym produktem. Jeżeli wszystko jest ok, zamykamy zawór denny. To jest akurat zawór śrubowy. Są jeszcze zawory pneumatyczne, naciska się guzik. No niestety ta cysterna nie jest taki wyposażona. Trzeba ręcznie kręcić i zakręcony. Zamykanie dekla wygląda w ten sposób. No tu kolega się dopiero uczy. Moja rada, najlepiej zakręcać dekle na krzyż po przekątnej, tak jak się przykręca głowice w samochodach czy koła. Dobra. E, teraz pokażę otwieranie i zamykanie zaworów na dole. Jak był górny. To jest zawór klapkowy. Zamyka się go w ten sposób. W poprzek do przewodu jest zamknięty. Zresztą jest to tu narysowane. Taka instrukcja powinna być na każdej cysternie naklejona. Otwiera się, odblokowując zabezpieczenie. Zabezpieczenie to jest ten bolec pionowy, trzeba go podnieść do góry, wtedy się otwiera. Podnosi się w ten sposób i się otwiera. Otwiera się do końca. Jak jest wajcha wzdłuż rury, wzdłuż przewodu, jest otwarte. Zamykamy, bo ładujemy od góry akurat kwas dzisiaj w Rumunii. Dekiel się zamyka w ten sposób. Najeżdżasz, przekręcasz do końca, blokujesz. Tu jest blokada, tu w tym jest taki ząbek. Pokażemy go, może będzie widać. Ten ząbek. Blokuje się to w ten sposób, o te wystające zęby i się już nie otworzy. Dobra, teraz tak. E, krótkie omówienie, prosty załadunek, prosty rozładunek. Ładuje się beczkę, cysternę na dwa sposoby. Pierwszy od góry, drugi od dołu. Albo odwrotnie, jak ktoś woli. Załadunek od góry jest bardzo prosty.
Zawór denny, który był wcześniej pokazany, zawór klapkowy, dekielek się zamyka, czyli zamyka się e, wypływ, drogę wypływu produktu cieczy mm, z cysterny. Jak jest zamknięte, przez górne włazy, najedź na górne włazy. Przez górne włazy, e, ten największy taki właz ładunkowy tutaj w tej cysternie pierwszy, e, wkłada się nalewak, czyli taką po prostu rurę, z której wylatuje towar. I tą rurą towar na, napełnia cysternę. Górny właz się zamyka, cysterna załadowana. E, to jest najprostszy sposób załadunku. Drugi, ładowanie od dołu. Żeby załadować od dołu, zamiast wszystko zamknięte, musi być wszystko otwarte. Produkt dołem musi wejść do cysterny. I teraz u góry. W zależności od rodzaju, klasy produktu, e, albo stosuje się metodę prostą, uproszczoną, czyli uchyla się któryś z włazów. Najlepiej uchylać właz pierwszy, ponieważ jest najwyżej, czyli jak się ładuje towar, wiadomo, że z tego, jak się załaduje do pełna, a cysterna stoi powiedzmy gdzieś na jakiejś górce, skosie, towar może zacząć wylatywać, jak już będzie pod koniec ładowania. Dlatego otwiera się właz, który jest najwyżej, czyli pierwszy, zaraz za kabiną ciągnika. To tyle, jeśli chodzi o ładowanie e, od góry, a od dołu, czyli tak, pierwsza metoda, otwarta klapa, otwarty właz, to jest najprostsza opcja. Jeżeli ładujemy produkt jakiś trujący, łatwopalny i tak dalej, wtedy klapy nie mogą być otwarte z przyczyn chyba oczywistych, których nie będę tutaj tłumaczył. Jeżeli ktoś nie rozumie, to znaczy, że nie zdał A D R-ów. Jak nie zdał A D R-ów, to mu ten filmik niepotrzebny. A więc tak, jeżeli jest trująca, opary nie mogą się wydobywać, więc ładuje się w obiegu zamkniętym. Zresztą tak samo się czasami rozładowuje. W obiegu zamkniętym. Tu się otwiera od dołu. Wszystkie klapy u góry są zamknięte szczelnie. I teraz towar wpychany do cysterny wypełnia cysternę, z której musi uciec powietrze, które tam jest. Było przed załadunkiem. Żeby te powietrze uciekło, to tak może najpierw zaczniemy od początku, od góry. Ciśnij pauzę. Dekle zamknięte. Tutaj oczywiście ładujemy od góry, więc nie są zamknięte, bo nie ma sensu, zaraz nas będą sprawdzali. Ale załóżmy, że dekiel jest zamknięty. Cysternę się odpowietrza tym przewodem. Akurat w przypadku tej cysterny. Ten zawór się otwiera. Dzięki temu produkt ładowany od dołu wypełnia beczkę, a powietrze, które w niej jest, ucieka tędy, tą rurą, idzie tam na dół. Zaraz pokażemy, jak to wygląda od dołu. Tu na razie zamknę do załadunku, żeby trzy razy nie chodzić. Pauza.
Tak jak przed chwilą, otworzyliśmy tamten zawór, tamtym zaworem powietrze ucieka tędy tutaj. No i może wyjść na dwa sposoby, znaczy w sumie na jeden, tamtędy. To jest tylko wejście, tu jest zawór kierunkowy w jedną stronę. Powietrze ucieka tędy i wydobywa się z cysterny. W tym miejscu tutaj załadowca albo rozładowca podłącza swój przewód lub każe użyć nam naszego i podłączyć się do jego infrastruktury. I to jest tak zwane, niektórzy mówią gaspęd, inni mówią oddech beczki. Różnie jest. W każdym razie towar tędy wchodzi, wypełnia cysternę, powietrze, które musi z niej ujść, żeby nie było ciśnienia, wychodzi tędy, w obiegu zamkniętym wraca do zbiornika, z którego ładowany był towar tutaj. I tak wygląda załadunek od dołu w obiegu zamkniętym, rozładunek w obiegu zamkniętym wygląda tak samo, tylko że ciecz i gaz przemieszcza się w drugim kierunku, czyli ciecz nie jest pompowana do cysterny, a po prostu z cysterny wypływa. W cysternie robi się próżnia, żeby cysterna się nie zapadła w wyniku próżni do środka, co się czasami zdarza niektórym gapiom, trzeba umożliwić beczce tak zwany oddech, czyli otwiera się te zawory, dostęp powietrza tymi przewodami do wnętrza cysterny. I może to być albo zwyczajnie, tak jak tutaj teraz jest otwarte, lub w obiegu zamkniętym podłącza się przewód i sytuacja wygląda w ten sposób, że na przykład produkt, który wypływa tędy do zbiornika, w zbiorniku wypełnia przestrzeń, tam się robi ciśnienie, te ciśnienie ucieka tutaj do tego zbiornika, czyli się wymienia. I to jest tak zwany rozładunek w obiegu zamkniętym. Tak samo zresztą załadunek wygląda, tylko w drugą stronę jest przepływ cieczy i gazów. Jeżeli chodzi o obieg zamknięty, to by było w zasadzie wszystko. Teraz tak. Niektóre produkty łatwopalne i tak dalej można wyładować na przykład klasę trzecią taką pompą hydrauliczną. Podłącza się tu wyjście stąd dotąd na przykład. Pompa pompuje, wypływ i tyle. Jeżeli na przykład trzeba wpompować do góry, do drugiej cysterny i tak dalej, wiadomo, grawitacyjnie to nie spadnie do, do samego końca, więc trzeba zrobić to mechanicznie. Pomp. Można też stosować inną metodę przy innych produktach, na przykład jakieś tam kleje, kwasy i tak dalej.
Można wyładować, podłączając kompresor. Podłącza się przewód z kompresora ciągnika, który jest tam. Ten taki pomarańczowy jakby. Podłącza się tu przewód, uruchamia się kompresor, kompresor pompuje, to jest zawór jednokierunkowy. Puszcza powietrze tylko w jedną stronę, z powrotem nie, żeby nie rozwalić kompresora i żeby się zbędnie nie pocił. Tu jest zawór, e, zawór, manometr, zawór jest tu. Manometr pokazuje, jakie mamy ciśnienie w cysternie na daną chwilę. Tu jest zawór bezpieczeństwa, przy dwóch barach się otwiera, żeby cysterny nie uszkodzić nadmiernym ciśnieniem. I teraz tak, wyładowanie e, powietrzem wygląda w ten sposób, że pompujemy. Tamte wyjście jest zamknięte, żeby nam powietrze nie uciekało. Powietrze idzie tędy. Górny zawór, który wcześniej był pokazany, musi być oczywiście otwarty, żeby powietrze wlatywało do beczki. W beczce robi się ciśnienie. To ciśnienie pcha produkt do dołu i wylewką produkt jest wypychany, wypompowywany na zewnątrz, na przykład do jakiegoś innego zbiornika, który może się znajdować nawet wyżej niż cysterna. I wtedy tylko zależy od ciśnienia, jak wysoko produkt można wyładować, na jaką odległość. I jeżeli chodzi o obsługę cysterny, to by było z grubsza wszystko. Tutaj ta cysterna ma układ podgrzewania, tam się podłącza parę. Ta cysterna akurat nie jest wyposażona w swoje webasto. Tutaj jest termometr, który pokazuje temperaturę wewnątrz cysterny. Można sobie sprawdzić na przykład, czy nie jest za gorąca do załadunku niektórych produktów, e, czy na przykład produkty wiezione na temperaturze e, nie mają zbyt niskiej temperatury i tak dalej. I to w zasadzie wszystko. Tutaj są rękawy na węże do wyładunku. To są tablice A D R-owskie, bo to jest akurat cysterna A D R. I to w zasadzie wszystko, jeżeli chodzi o skróconą obsługę cysterny. No możemy jeszcze tutaj omówić, e, do czego służy to ustrojstwo. Tutaj podłącza się powietrze sprężone przy zamkniętym tym zaworze, a przy otwartym tym zaworze. W ten sposób powietrze jest pompowane i z uwagi na to, że ten zawór jest zamknięty, powietrze idzie tutaj z powrotem i powoduje to, że wypycha towar, który znajduje się w wężu. Wtedy, kiedy już jest wszystko wyładowane. No to taka dodatkowa opcja dla opróżnienia węża. I to w zasadzie było tyle. Te urządzenia służą do sterowania tą pompą. Tu się tą pompę włącza i wyłącza.
Znaczy włącza i wyłącza. E, tutaj jest pozycja neutralna. W prawo pompuje w jedną stronę, w lewo pompuje w drugą stronę, co oznacza, że tą pompą można cysternę wyładować. Przekręcając pompę w drugą stronę można ją z powrotem załadować od dołu samodzielnie. No akurat ta ma takie wyposażenie. I to by było chyba wszystko, jeśli chodzi o obsługę cysterny. Tak w skrócie, dla osób, które nie miały z tym nigdy do czynienia i potrzebują z grubsza wiedzieć, o co chodzi i tak dalej. Także myślę, że jest to zrozumiałe. Kto nie zrozumiał, no to nie wiem, no. Może gdzieś obejrzy jakieś inne filmy, na których będzie to wytłumaczone lepiej. Nara.